Państwa na konferencji prasowej po spotkaniu dziesiątej kolejki P K S A pierwszej Ligi Koszykówki Mężczyzn pomiędzy drużynami Weegree A Z S Politechnika Opolska oraz drużyną Enea Abramczyk Astoria Bydgoszcz. Zakończonym zwycięstwem drużyny z Bydgoszczy dziewięćdziesiąt dwa do siedemdziesięciu ośmiu. Bardzo proszę o komentarz pomeczowy trenera drużyny gości, pana Grzegorza Skiby.
Witam serdecznie. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny przeciwnej też, która naprawdę gra bardzo dobrą koszykówkę. W tej chwili w tej są troszkę w dołku, ale pełen szacunek za ich poświęcenie, za ich zaangażowanie. No i czapki z głów dla mojej drużyny, dla moich zawodników, dla moich chłopaków, którzy dzisiaj grali bardzo konsekwentnie, realizowaliśmy plan przedmeczowy i, i, i to poskutkowało zwycięstwem na tak trudnym terenie jak Opolska Hala Politechniki, więc bardzo się cieszymy. Myślę, że tu kluczem była bardzo dobra skuteczność nasza do przerwy. Mieliśmy sześćdziesiąt sześć procent skuteczności rzutów z gry, więc i, i, i zespół Politechniki musiał nas gonić. Po przerwie było już blisko, już były cztery punkty przewagi, ale doświadczenie i, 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 i zimna krew wystarczyły, żeby zdobyć dziewięćdziesiąt dwa punkty na trudnym terenie i, i wywieźć stąd bardzo cenne zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. Szymon Kiwilsza. Szymon, przed meczem już mówiłem, miło Cię widzieć. Opole pamięta, ile zrobiłeś dobrego dla Weegree. Dzisiaj przyjechałeś i pokazałeś się z bardzo dobrej strony. Z moich wyliczeń wychodzi dwadzieścia trzy punkty. Dobrze było, gratuluję wyniku. Proszę o komentarz.
Dzień dobry. Na początku chciałem na pewno podziękować za, za bardzo miłe przyjęcie, bo tak jak pan powiedział, yy, grałem tu i, i zawsze jest mi tu miło wracać i, i bardzo dziękuję ze wszystkim za, za miłe przyjęcie. A, a co do samego meczu, yy, ciężki bardzo mecz, bo, bo dwie, dwie mocne drużyny. Mieliśmy taki sam bilans jak, jak Opole, ale, ale z kluczowych rzeczy, tak jak trener powiedział, wytrzymaliśmy tą końcówkę, kiedy, kiedy Opole nas dogoniło bodajże na cztery punkty, daliśmy radę to odbić w naszą stronę. Deska była bardzo wyrównana, trener nas na to bardzo uczulał, ale niestety przegraliśmy ją o dwie, to musimy dalej poprawić, ale, ale najistotniejsze myślę, że było dwadzieścia strat drużyny z Opola przy naszych jedenastu i, i to też sprawiło, że oddaliśmy dwa rzuty więcej i, i skuteczność była nasza dużo lepsza. Troszkę słaba, z rzutów wolnych to poprawimy, ale, ale myślę, że te straty były kluczowe. Bardzo dziękuję.
Pytania? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, Konrad Szymański.
Przede wszystkim gratulacja dla zespołu z Bydgoszczy. Co tu dużo mówić, wpadliśmy w mały dołek. Kolejny mecz już przegrywamy z, sami ze sobą. Trzeba się wziąć w garść i w niedzielę pokonać Tychy i się zmobilizować po, po tym wszystkim. Dziękuję.
Trener Robert Skibniewski.
Dobry wieczór, gratulacje dla mm, Astorii. Pokazali e, doświadczenie, pokazali szerokość ławki. Mm, myślę, że druga, dwa momenty takie w meczu były, gdzie mogliśmy myśleć o zwycięstwie, ale Astoria nam to może, wiadomo, Astoria i w dużej też mierze my sami yy, daliśmy sobie wyrwać się z rąk z niepotrzebnymi stratami, bardzo takie nonszalanckie podania, gdzie piłki latały w aut, dwadzieścia strat to jest za dużo, żeby wygrać z tak klasową drużyną. Mm. Eee, bo było, bo były dobre momenty, myślę, że mecz mógł się podobać, e, ale tak jak mówię, no, no, nonszalanckie podania e, i niewykorzyst- i straty właśnie w taki głupi sposób piłki spowodowały, że Astoria to wykorzystywała i stworzyła sobie przewagę, której już nie mogliśmy zniwelować. Także jeszcze raz gratulacje. E, cieszę się, że mój zespół walczył do końca i zostawił serce na parkiecie, także to jest ważne. Na tym musimy budować i postarać się właśnie mm, wyrwać z tego, z tego dołka, o którym Konrad wspomniał. Dziękuję.
Pytania?
Jedno? Czy te straty wynikały z tego, że zespół w pewnym sensie nie trzymał się założeń taktycznych, czy po prostu jednak to wynikało gdzieś z dynamiki gry i, i z twardej obrony Bydgoszczy?
E, myślę, że to wynikało po części mm, naszego mm, młodzieńczego entuzjazmu, że chcieliśmy za szybko coś stworzyć, coś wykreować. E, kolega, kolega, zawodnik, który miał mm, piłkę w rękach, myślał o jednym. Zawodnik, który miał się otworzyć do tego podania, myślał o zupełnie czymś innym i tak dochodziło do nieporozumień. E, nie byliśmy cierpliwi. Za szybko myślę, że chcieliśmy właśnie wykonać ten cios, który miał spowodować stworzenie przewagi e, po naszej stronie. Ale obejrzymy na spokojnie, będę mądrzejszy. Mówię na razie tak na gorąco. Mm, ważne jest to, że ten zespół pokazuje chęci, pokazuje energię, pokazuje, że zostawia serce na parkiecie, bo chcą pracować, chcą grać. Mm, to jest pozytywne. Yy, no i teraz budujemy zespół, budujemy doświadczenie. A doświadczenie zdobywa się właśnie poprzez takie proste straty i nieporozumienia, tak żeby w przyszłości one już nie miały miejsca. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.